Uruchomiliśmy dla Ciebie unikatowe studia podyplomowe FinTech na Uniwersytecie Łódzkim.
Dlaczego unikatowe? Czeka na Ciebie aż 300 godzin zajęć, głównie warsztatów prowadzonych przez praktyków i to wszystko w ciągu dwóch semestrów.
Dlaczego fintech? Ponieważ ten kierunek to przyszłość finansów.
Dlaczego Łódź? Bo to trzecie miasto na mapie polskiego fintechu pod względem liczby firm z tej branży.
Rekrutacja przez internet już trwa.
Czekamy na finansistów z pasją technologiczną i specjalistów IT, którzy chcieliby rozpocząć karierę w finansach.
Także na Ciebie.
Aplikuj.
Już teraz.
Aplikuj już teraz.
Aplikuj już teraz!